Wyprowadźmy w tym zadaniu na początek wzór, który będzie przedstawiał cenę towaru po dwukrotnej obniżce o ten sam procent. Załóżmy, że cena początkowa jest równa 100% i od tej ceny zabieramy p%. I teraz gdybyśmy tutaj dopisali tę cenę początkową, to chcąc wyliczyć nową cenę, musielibyśmy wykonać to działanie w nawiasie, a następnie to, co nam wyjdzie w procencie, przemnożyć przez c. Tak jakbyśmy mieli na przykład obniżkę o 20%, czyli to jest tak naprawdę obniżka, to jest tak naprawdę do zapłacenia w tym momencie 80% tej ceny, która była na początku. Ale zauważ, że jeżeli będziemy dalej tą cenę obniżali o kolejne 20%, no to powstanie nam drugi taki nawias. I my te dwa nawiasy możemy zamienić po prostu na potęgę. Czyli moglibyśmy to działanie zapisać tak: 100% odjąć 20% do kwadratu razy c, razy ta cena, która była na początku. I tak samo będzie w naszym zadaniu. Druga obniżka to jest p% z ceny, która była na początku. Czyli otrzymujemy 100% odjąć p% do kwadratu razy c. Dalej, żeby wygodnie nam się liczyło, to zamieńmy procenty na liczby. 100% zapiszmy jako 1, tak, bo 100% to jest 100 setnych. Odjąć p% zapiszemy jako p setnych, czyli 0,01 razy p do kwadratu, no i razy ta cena początkowa, razy c. O, to będzie taki wzór, z którego skorzystamy w każdym z przykładów. W tym przykładzie natomiast dowiadujemy się, że po tej dwukrotnej obniżce cena początkowa towaru spadła o 19%. No jak widzimy, x jest wyrażone w procentach, dlatego tutaj do tej liczby nie dopisuję znaczka procentu, ale zapiszę sobie obok, że od ceny początkowej muszę zabrać 19%, bo o tyle procent spadła ta cena.
I stąd otrzymujemy 81% ceny początkowej, czyli to jest 0,81 ceny początkowej. I ta liczba, którą otrzymaliśmy, odpowiada tej dwukrotnej obniżce o p%. No i takie równanie sobie zbudujmy teraz. 1 odjąć 0,01p do kwadratu razy c to się równa 0,81 razy c. Tutaj to równanie możemy podzielić obustronnie przez c, wtedy c znika. Po lewej stronie zostanie 1 odjąć 0,01p do kwadratu to się równa 0,81. Następnie jak spierwiastkujesz obustronnie, to po lewej stronie otrzymasz wartość bezwzględną, natomiast po prawej stronie mamy 0,9. Wartość bezwzględna pojawia się dlatego, że spierwiastkowaliśmy wyrażenie podniesione do kwadratu. Więc ten pierwiastek zniknie, zabierze z sobą tą potęgę, ale pojawi się właśnie wartość bezwzględna. I my tę wartość możemy opuścić bez żadnych konsekwencji, ponieważ wiemy, że wyrażenie, które jest pod wartością, musi być liczbą dodatnią. No ewentualnie byłaby zerem, gdyby ta obniżka wyniosła 100%, tak? Bo 0,01 razy 100 to jest 1, czyli 1 odjąć 1 to jest 0, ale w każdym razie możemy opuścić wartość bezwzględną bez zmiany znaku. Następnie jedynkę przenoszę na prawą stronę, więc muszę ją odjąć. Po lewej stronie otrzymamy minus 0,1 i teraz zobacz, minusy znikają. Jak podzielę obustronnie to równanie przez 1 setną albo pomnożę przez 100, może nawet będzie wygodniej pomnożyć przez 100, to wtedy otrzymam P równa się 10. No i to jest to, czego szukaliśmy w zadaniu. Tutaj jako ciekawostkę wkleiłem Wam wzór, który możecie znaleźć w tablicach maturalnych i to jest właśnie ten wzór, który wyprowadziliśmy sobie w tym miejscu, tylko z taką małą różnicą, że tu mamy znak minus, ponieważ ten wzór pokazuje podwyżkę o P procent, natomiast my potrzebujemy obniżki. To K0 to jest ten kapitał początkowy, czyli cena początkowa. W miejscu literki N wpisujesz, ile razy była obniżka o ten sam procent. No w naszym przypadku wpisalibyśmy dwójkę. No i KN to jest ta cena po tych obniżkach. Taki wzór, który warto sobie odszukać w tablicach maturalnych i zapamiętać, że coś takiego jest.